Być może później, czyli w pierwszej części jeszcze nie.
Dzień dobry. Jeszcze nie.
Rozumiem.
Będą inne rzeczy.
Ech, do Babic. Rzeszów Babice, tam właśnie dotarła.
Będzie
Przepraszam cię, że tak y, wszedłem w słowo, ale musiałem to, byłem winny to naszym widzom.
doprecyzować. Proszę bardzo.
Doprecyzować, ja dostałem taką informację od reżyserki. Przepraszam, przerwałem. Myśl.
Myśl. Myśl jest taka, że będzie wiele rzeczy w serwisie, a na początek będzie mundial.
Okej, dobra, <laughs> dzięki. Czas na pierwszy serwis.
Portugalia i Brazylia kolejnymi reprezentacjami, które zagwarantowały sobie grę w jednej ósmej finału Mistrzostw Świata w Katarze. Zespół Cristiano Ronaldo w drugiej kolejce pokonał Urugwaj dwa do zera. Z kolei pięciokrotni mistrzowie świata zwyciężyli ze Szwajcarią jeden do zera. Wygrana Kibic w geście protestu wtargnął na boisko podczas meczu Portugalii z Urugwajem. Było to pierwsze takie zdarzenie podczas mundialu w Katarze. Kibic w ręku miał tęczową. Jarosław Kaczyński na zwołanej w siedzibie PiSu konferencji prasowej komentował niemiecką propozycję przekazania Polsce systemów Patriot. Prezes partii rządzącej zakwestionował ich przydatność w Polsce, a także to, czy Niemcy użyłyby systemu wobec rosyjskich rakiet. Przypomnijmy, że M O N najpierw niemiecką ofertę przyjął, ale później po wywiadzie prezesa PiSu zdanie zmienił i chce przekazania Patriotów Ukrainie. To jednak, zdaniem ekspertów, wymaga decyzji NATO. A w ocenie opozycji nieprzyjęcie niemieckiej propozycji jest efektem antyniemieckiej polityki prowadzonej kosztem bezpieczeństwa Polski. Jarosław Kaczyński zapowiada powstanie komisji, której zadaniem będzie, jak zapowiedział, badanie polityki energetycznej prowadzonej przez rząd polski w latach dwa tysiące siódmy do dwa tysiące piętnastego. W partyjnych komunikatach pojawia się jednak zakres dat do obecnego roku. O takim przedziale mówił też obecny na konferencji prasowej premier Mateusz Morawiecki. Do pomysłu powołania komisji weryfikacyjnej w Faktach po faktach odniósł się profesor Włodzimierz Wróbel. Prezydencki minister o wpadce Andrzeja Dudy z rosyjskimi prowoka- prowokatorami. W kropce nad i Andrzej Dera odniósł się do drugiej już rozmowy prezydenta z oszustami. Tym razem jeden z nich podał się za prezydenta Francji. Doszło do tej rozmowy niedługo po wybuchu rakiety w Przewodowie w województwie lubelskim.
Mamy taki.
W sto czwartą rocznicę uzyskania przez Polki prawa wyborczego kobiety znów wyszły na ulicę. Protest odbył się w stolicy, niedaleko domu prezesa PiSu Jarosława Kaczyńskiego. Chronił go kordon policji. Ale mniejsze demonstracje były również w wielu innych miastach, między innymi w Sieradzu i Świdnicy. Uczestnicy zgromadzeń krytykowali między innymi restrykcyjne przepisy aborcyjne i brak rządowego wsparcia dla in vitro.
My wiemy.
Akcja Ziarno z Ukrainy stała się jedną z największych ukraińskich inicjatyw humanitarnych, podkreśla prezydent Wołodymyr Zełenski. Zebrane dzięki niej środki zostaną przeznaczone na dostawy ukraińskiej żywności do krajów Afryki i Azji, w których najbardziej odczuwalny jest głód. Prezydent Ukrainy w swoim wieczornym wystąpieniu poinformował, że na ten cel zebrano już sto osiemdziesiąt milionów dolarów, a wsparcie zadeklarowało ponad trzydzieści krajów, w tym Polska.
Wołodymyr Zełenski odniósł się również do rosyjskich ataków, zwłaszcza na obiekty cywilne. Biały Dom o protestach w Chinach. Protestujący mówią sami za siebie. My jasno mówimy, że popieramy prawo do pokojowych protestów. To komentarz Johna Kirby'ego, rzecznika Rady Bezpieczeństwa Narodowego w Białym Domu. Protesty przeciw restrykcyjnej polityce antykowidowej chińskich władz trwają od piątku. Zaczęły się w mieście Urumqi, gdzie w pożarze zginęło dziesięć osób, a mieszkańcy twierdzili, że ewakuacja i akcja gaśnicza nie mogły przebiegać sprawnie właśnie przez surowe restrykcje chińskiej polityki zero covidu. Potem protesty przeciw restrykcjom i cenzurze w mediach rozlały się między innymi na Szanghaj, Pekin i Wuhan. A teraz na ulicy wychodzą mieszkańcy Hongkongu, co relacjonuje reporter telewizji C N N.
Bardzo ci dziękuję za wszystkie informacje.
Dziękuję bardzo.
Do zobaczenia o szóstej trzydzieści.
Do zobaczenia.
Za kilkanaście minut. A teraz powiemy o tym, co wydarzyło się w domu.